Fantastyka. Fantastyczne, może tak od razu powiedzmy, jest to, co zarówno istnieje tylko w naszych światach wyobrażonych, jak i od razu wiemy, że jest to coś nieprawdopodobnego, coś, co nie istnieje w naszym świecie fizykalnym, zmysłowym. Ale myślę, że gdzieś na początku warto rozróżnić fantastykę w ogóle, fantastykę jako taką i fantastykę naukową. Bo mm, współcześnie, kiedy mówimy o fantastyce, to jednak pierwsze, co przychodzi do głowy, to fantastyka naukowa. Tak mi się wydaje przynajmniej, no do tego jeszcze fantasy. I fantastyczne w sensie pierwotnym, tak jak to wygląda w, w baśni, w legendzie, jest to, co po pierwsze nie mieści się w tym poznawalnym porządku świata. Wróżki, czarnoksiężnicy, nie wiem, mówiące wilki, smoki oczywiście, krasnoludki, ale zauważcie, że w tych tekstach przekazywanych ustnie z pokolenia na pokolenie, te elementy fantastyczne zazwyczaj, jakkolwiek nie mieszczą się w poznawalnym porządku świata, to mieszczą się w pewnym porządku wyobrażeniowym. Przynależą też do pewnego świata, który uznajemy za alternatywny, za jakiś świat duchowy. To łatwo udowodnić. Zobaczcie, kiedy na przykład w baśniach czy w bajeczkach dla dzieci pojawiają się krasnoludki, to zazwyczaj są traktowane jako coś naturalnego. Myślę na przykład o Sierotce Marysi, tak, i siedmiu krasnoludkach. Tam te krasnoludki od razu są, są jako niebożątka. O, o, patrz, krasnoludki, prawda? I nie ma jakiegoś szoku poznawczego. Co więcej, elementy fantastyczne w takich tradycyjnych, dawnych tekstach przynależą nie tylko do porządku wyobrażeniowego, ale często też przynależą do pewnego porządku moralnego. Albo na przykład działają jak deus ex machina, tak, jakaś wróżka, która pomaga na przykład Kopciuszkowi, tak, wyrównać rachunki ze złymi siostrami. To ona zostanie żoną królewicza. Albo pojawiają się jakieś elementy zagrożenia, te, które na przykład niosą ze sobą jakąś karę. Natomiast kiedy mówimy o fantastyce naukowej, mówimy o nieco innym zjawisku. Po pierwsze, zauważcie, że fantastyka naukowa ma swój pewien czas historyczny. Pojawia się wyraźnie gdzieś na początku, może bardziej w połowie dziewiętnastego wieku. Jest sprzężona z taką ideologią pozytywistyczną, ze światopoglądem scjentystycznym. Wyrasta na podłożu myślenia naukowego.
I rozwija się bardzo dynamicznie w połowie dziewiętnastego wieku i później w wieku dwudziestym. Tym pierwszym, tak się powszechnie uznaje, jest czarodziej z Nantes, Juliusz Verne, autor chociażby dwudziestu tysięcy mil podmorskiej żeglugi. To, co jest najbardziej charakterystyczne dla fantastyki naukowej, tutaj powtarzam za profesorem Andrzejem Stochem, takie trzy elementy, które powinny się pojawić. Po pierwsze właśnie element przyszłościowy. Prawie zawsze, z pewnymi wyjątkami, świat fantastyki naukowej jest ulokowany w bliższej lub dalszej przyszłości. Po drugie, właśnie ten element fantastycznej naukowości. Jakiś element, który z naszego punktu widzenia wydaje się nieprawdopodobny, ale uwaga, w świecie fan- fantastyki naukowej jest uzasadniany pseudonaukowo. Takim klasycznym przykładem jest na przykład wehikuł do podróży w czasie. Inny przykład. Maszyna, która sprawia, że stajemy się niewidzialni. Oczywiście mamy też ten nurt fantastyki naukowej, w którym wynalazki są nieprawdopodobne w tym danym momencie historycznym, ale w jakimś przekonaniu, że w przyszłości takie wynalazki mogą się pojawić. Tutaj bardzo dobrym przykładem jest nasz Stanisław Lem. I wreszcie to, co jest ważne dla science fiction, to mm, fakultatywnie, niekoniecznie, ale bardzo często podróże w przestrzeni międzygwiezdnej i tutaj często też w zetknięciu z innymi cywilizacjami, tak? Pojawia się element spotkania z obcymi. I tu zauważcie właśnie, często pojawia się spotkanie z obcymi, ale już nie zawsze. Takim przypadkiem granicznym, pytanie, na ile jest to film science fiction, a na ile film futurystyczny, jest na przykład film Marsjanin z Mattem Damonem. Tam mamy tylko jako element, powiedzmy, fantastyczny w tym momencie, podróż na Marsa. No i oczywiście kwestia samodzielnego przeżycia tego rozbitka, który, któremu udaje się przetrwać. Przy tym wszystkim, co powiedzieliśmy, tutaj należy dodać, fantastyka naukowa karmi się światopoglądem scjentystycznym. To wszystko ma jakieś podwaliny w takim myśleniu naukowym, choć najczęściej, kiedy tak przyjrzeć się lepiej, to jest to na, tak naprawdę światopogląd pseudonaukowy, yy, złożony z jakichś uproszczonych haseł. Zauważcie, że większość yy, filmów, książek, utworów fantastyczno-naukowych w ogóle nie bierze pod uwagę instancji Boga. Bóg yy, raczej się nie pojawia, pytania o Boga. Są takie książki, ale one należą do rzadkości. To, co jest charakterystyczne dla fantastyki naukowej, science fiction, to wyraźne zderzenie swojskości i obcości.
W jakim znaczeniu? To, co fantastyczne, odbieramy jako gwałtowną, niezapowiedzianą ingerencję w nasz świat bezpieczny, stabilny, znajomy. Kiedy na przykład pojawia się jakieś U F O, to najczęściej no, mamy tak zwany efekt wow, to znaczy nagle stajemy wobec czegoś zupełnie nieznanego. Nie wiemy, jak się zachować. To nie jest już sympatyczny krasnoludek, który może być zaskoczeniem, ale możemy z nim porozmawiać i mniej więcej wiemy, czego się spodziewać. Spotkanie z obcą cywilizacją albo na przykład z maszyną, która przybyła z przyszłości. Terminator się kłania, prawda? Od razu stawia nas wobec pytania, co ja mam konkretnie zrobić? Naruszona zostaje struktura realnej rzeczywistości. Wiem, jak to brzmi. Może lepiej powiedzieć struktura bezpiecznej rzeczywistości. Taki film klasyczny, w którym obcy wkracza w naszą rzeczywistość i jest pytanie, jak się zachować i mamy różne odpowiedzi, jest E T, bardzo ładny film dla dzieci, gdzie początkowo mamy właśnie jakiś lęk, ale okazuje się, że na przykład taki E T wcale nie jest taki groźny. Czego uczy nas fantastyka naukowa? Czy fantastyka naukowa może być czymś więcej niż tylko zabawą w jakieś światy wyobrażone? Pozornie wydaje się, że fantastyka naukowa niczemu nie służy, jest po prostu tanią rozrywką. I przyznajmy, bardzo często tak jest. Połowa wieku dwudziestego to bardzo często takie właśnie, za przeproszeniem, produkcyjniaki fantastyczno-naukowe, które są czymś w rodzaju kosmicznego westernu, wiem, jakiejś powieści sensacyjnej, ale mamy też teksty, które mają głęboki walor poznawczy, które pokazują tak naprawdę prawdę o nas samych, gdzie to niewiadome, nierozpoznawalne staje się jakimś zwierciadłem, w którym odbijamy się my sami. I oczywiście chciałbym, żeby zaistniał dzisiaj Stanisław Lem, bo któż by inny, jeżeli chodzi o naszą literacką tradycję. Ym, przyznam, że sam Lem niespecjalnie ciepło wypowiadał się o całej reszcie polskiego science fiction, chociaż mamy też innych autorów. Mam przed sobą dzienniki gwiazdowe. I tutaj właśnie Ijon Tichy, który te dzienniki pisze. Ym, przeczytam fragment podróży siódmej, żeby trochę nawiązać do tego, co zostało powiedziane. Gdy w poniedziałek, drugiego kwietnia, przelatywałem w pobliżu Betelgeuzy, meteor nie większy od ziarna fasoli zwanej Jaśkiem przebił pancerz, strzaskał regulator ciągu i część sterów, wskutek czego rakieta straciła zdolność manewrowania. Włożyłem skafander, wyszedłem na jej powierzchnię i próbowałem naprawić urządzenie, ale przekonałem się, że aby przykręcić rezerwowy ster, który wziąłem ze sobą przezornie, potrzebna mi jest pomoc drugiego człowieka.
Konstruktorzy zaprojektowali rakietę tak nierozsądnie, że ktoś musiał przytrzymywać kluczem główkę śruby, podczas kiedy ktoś drugi dociągałby mutrę. Zrazu nie przejąłem się tym szczególnie i kilka godzin straciłem na usiłowaniach przechwycenia jednego klucza stopami, podczas gdy ręką dokręcałbym śrubkę z drugiej strony. Ja się tutaj zatrzymam, bo tu już mamy mnóstwo rzeczy do dopowiedzenia. To, co jest fantastyczne u Lema, ale w tym znaczeniu przenośne, to znaczy świetne i wzbudza uśmiech, to jest zderzenie tej rozbuchanej wyobraźni fantastyczno-naukowej głęboko humanistyczną wiedzą, niezbyt optymistyczną, o człowieku. Lem widzi, że rozwój techniczny nie prowadzi do uszczęśliwienia człowieka. Że w świecie zdominowanym przez technikę bardzo często czujemy się samotni, zagubieni, bezradni. To jest obalenie pewnego mitu, yy, który sięga właśnie korzeniami dziewiętnastego wieku, mitu jak najbardziej pozytywistycznego, że postęp będzie oznaczał szczęście ludzkości. A tutaj, jak widzimy, jest tak samo jak zawsze. Ktoś czegoś nie dopatrzył. Ktoś czegoś nie dopilnował. I nagle ten najbardziej zawodny element świata technicznego, którym jest sam człowiek, musi sobie poradzić. Dla starszego czytelnika myślę, że jasnym będzie też to, że mamy tutaj jakąś parabolę świata komunistycznego, gdzie wszystko miało być cudownie i pięknie i nagle się okazuje, że jakaś podstawowa rzecz nie funkcjonuje. Mieliśmy się obudzić w raju na ziemi i nagle okazuje się, że brak jednej śrubki i to wszystko po prostu nie działa. Ale minęła pora obiadu, a wysiłki moje nie dały rezultatu. Kiedy już raz już mi się prawie udało, klucz wyskoczył spod stopy i pomknął w przestrzeń kosmiczną. Tak więc nie tylko niczego nie naprawiłem, ale straciłem jeszcze cenne narzędzie i tylko patrzyłem bezsilnie, jak oddala się coraz mniejszy na tle gwiazd. I tutaj fragment pomijam, natomiast irytacja naszego bohatera sięga zenitu. No właśnie, kiedy sięga zenitu? Może ten fragment oddam głos samemu Ionowi Tichemu. Jakiś czas opanowywałem gniew, ale gdy biorąc się po obiedzie do mycia talerzy stwierdziłem, że rozgrzany od potężnej pracy stos atomowy popsuł mi najlepszą porcję polędwicy wołowej, jaką zostawiłem w lodówce na niedzielę, straciłem na chwilę równowagę ducha i miotając najokropniejsze przekleństwa, rozbiłem część serwisu, co przyniosło mi wprawdzie pewną ulgę, nie było jednak zbyt rozsądne. Emocje biorą górę. Lem wielokrotnie mówił, tak, człowiek jest zbudowany tak, że z jednej strony mamy te kilka tysięcy lat rozwoju naszego racjonalizmu, ratio, i mamy za sobą kilkaset tysięcy lat rozwoju naszej emocjonalności. W sytuacji krytycznej niestety emocje wezmą górę.
Tutaj mamy tylko zderzenie człowieka z techniką, ale też jakąś taką pustką międzyplanetarną. Ale już w innym zapisie z dziennika, podróż ósma, mamy zderzenie z obcymi cywilizacjami. I znów, jak zapewne zauważycie, jest to utrzymane w konwencji komicznej, ale komizm u Lema, uwaga, bardzo często ma taką funkcję dydaktyczną. Jak ktoś słusznie zauważył, Lem w mniejszym może stopniu nawiązuje do tradycji science fiction, a w większym stopniu do tradycji polskiej literatury. Bardzo dużo jest u niego na przykład Leśmiana, ale bardzo wyraźnie widać też jakiś pogłos y, bajek Ignacego Krasickiego z ich bardzo pesymistyczną y, wymową, ze smutną wiedzą o człowieku. A więc stało się. Byłem delegatem Ziemi w Organizacji Planet Zjednoczonych, czy ściślej kandydatem, chociaż i nie tak było, nie moją bowiem, lecz całej ludzkości kandydaturę miało rozpatrzyć zgromadzenie plenarne. W życiu nie odczuwałem tak potwornej tremy. Wyschnięty język obijał się o zęby jak kołek, a kiedy szedłem po rozłożonym od astrobusa czerwonym chodniku, nie wiedziałem, czy to on tak miękko ugina się pode mną, czy moje kolana. Należało oczekiwać przemówień, a ja słowa nie wykrztusiłbym przez zmęczone emocją gardło. Ujrzawszy więc dużą, lśniącą maszynę z chromowanym szynkwasem oraz małymi szparkami na monety, czym prędzej wrzuciłem jedną, podstawiając zapobiegliwie przygotowany kubek termosu pod kran. Był to pierwszy międzyplanetarny incydent dyplomatyczny ludzkości na arenie galaktycznej, ponieważ rzekomy automat z wodą sodową okazał się zastępcą przewodniczącego delegacji tarrańskiej w pełnej gali. Na całe szczęście to właśnie Tarrakanie podjęli się zarekomendowania naszej kandydatury na sesji. Ja jednak nie od razu się o tym dowiedziałem. To zaś, że ów wysoki dyplomata opluł mi buty, wziąłem za zły znak. Fałszywie, gdyż była to tylko wonna wydzielina gruczołów powitalnych. Pojąłem wszystko, przełknąwszy tabletkę informacyjno-translacyjną, którą podał mi jakiś życzliwy urzędnik O P Z. Natychmiast otaczające mnie brzękliwe dźwięki zmieniły się w mych uszach w doskonale zrozumiałe słowa. Wystarczy. Wystarczy, cała ta podróż jest świetna, ja ją później jeszcze do niej nawiążę, ale zobaczcie, w żartobliwy sposób Lem przestrzega nas przed czymś groźnym. Istnieje w nas głębokie pragnienie spotkania z obcymi cywilizacjami. Ale Lem w swojej rozmowie ze Stanisławem Beresiem zauważa, że każda nasza próba kontaktu z obcymi cywilizacjami musiałaby się skończyć tragicznie. I udowadnia to bardzo prosto i szybko. Wyobraźmy sobie taki eksperyment myślowy, że mamy wehikuł w czasie i przenosimy kogoś z siedemnastego wieku w nasze czasy. Ten człowiek musiałby oszaleć, widząc, co się stało z naszym światem. A przecież tutaj ta różnica kulturowa z perspektywy spotkania z obcą cywilizacją jest czymś minimalnym, niedostrzegalnym. Obce cywilizacje, jeżeli gdziekolwiek by istniały, są tak niepodobne do nas, że musi to doprowadzić do jakiegoś olbrzymiego napięcia. Są albo tak rozwinięte, że stoimy wobec czegoś, co nas przerasta, albo w drugą stronę są tak niskie w stosunku do naszej kultury, że nie jesteśmy w stanie się porozumieć. To jest jakaś utopia spotkania z innymi. I nawet jeżeli te cywilizacje gdzieś istnieją, lepiej byłoby dla nas i dla nich, abyśmy się nie spotkali. Wracam na chwilę do tej podróży, bo znowu mamy tutaj do czynienia z pewną yy, formą nawiązania do historii. Yy, jest to jak najbardziej taka opowieść paraboliczna, ponieważ żeby wejść do tej organizacji yy, yy, zgromadzenia plenarnego, trzeba sobą coś reprezentować jako cywilizacja. I nagle okazuje się, że to, czym możemy się pochwalić, to właściwie nieustanne wojny, zbrojenia, że właściwie cały wysiłek ludzkości idzie w kierunku tego, żebyśmy się wzajemnie niszczyli, a to, co ewentualnie mogłoby nas postawić w rzędzie tych wyższych cywilizacji, a więc yy, zdobycze nuklearne, no właśnie, od razu zostały wykorzystane jako broń. Dobrze, podjął, więc nieprawdaż? Wygłoszę przemówienie obrazujące wasze wysokie osiągnięcia, które uprawniają was do zajęcia miejsca w Federacji Astralnej. Jest to, rozumie pan, pewnego rodzaju starożytna formalność. Nie spodziewacie się chyba jakichś wystąpień opozycyjnych, co? Nie, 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 nie sądzę, bąknąłem. Zapewne, skądżeby zresztą. Więc formalność, nieprawdaż? Niemniej potrzebne mi są pewne dane. Fakty, szczegóły, rozumie pan. Energię atomową, rozumie się, dysponujecie. O tak, tak, zapewniłem skwapliwie. Świetnie. A istotnie, mam to tutaj, przewodniczący zostawił mi swoje notatki, ale jego charakter pisma, więc od jak dawna dysponujecie tą energią? Od szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Wybornie, co to było? Pierwsza stacja energetyczna? Nie, odparłem, czując, że się rumienię. Pierwsza bomba atomowa. Zniszczyła Hiroshimę. Hiroshimę? Jakiś meteor? Nie, mete... ten, miasto. Miasto, rzekł z lekkim niepokojem. Więc jakby to powiedzieć, medytował przez chwilę. Lepiej nic nie mówić.
Jako cywilizacja, słuchajcie, powinniśmy się rumienić. Mamy tutaj głęboko etyczny punkt widzenia, oczywiście ubrany w pewną humoreskę. Pewna fascynacja fantastyką naukową bierze się z naszego też chyba cywilizacyjnego przyspieszenia. Mamy poczucie, że to, co dzisiaj jest realne, dwadzieścia lat temu było nie do wyobrażenia. Może trzydzieści, może czterdzieści. Że gdybyśmy na chwilę, no, z mojej perspektywy, prawie pięćdziesięciolatka, cofnęli się do własnego dzieciństwa i spróbowali sobie opowiedzieć ten świat, to byłby on już trudny do uwierzenia. I myślę, że jest w fantastyce naukowej taka próba oswojenia tego, co nadciąga. Próbujemy to jakoś ubrać w nasze wyobrażenia i jakoś emocjonalnie się na to przygotować. Ale czy to się da? Dziękuję.
No, ja się zajmuję pewnymi sprawami z pogranicza, powiedziałbym, kilku dziedzin, z pogranicza naukoznawstwa, więc nie tyle samą nauką, ile nauką o nauce tak zwaną, prawda? To są po prostu refleksje poznawcze. Ten problem, który wraca w mojej beletystyce jako sprawa tego, jakie są granice możliwości, wydolności poznawczej człowieka po prostu. Czy to, co człowiek poznaje, jest jakoś obiektywne w skali pozaludzkiej, czy też tylko jest to skażone tą naszą ludzką, naszą człekokształtnością, że tak powiem, tak, że to nie nadawałoby się do bezpośredniego zakomunikowania jakimś innym istotom rozumnym. A wreszcie jako sprawa osobna, jedna z wielu naturalnie zagadnienia, powiedzmy, powstania istot rozumnych w toku ewolucji naturalnej, jako skutek procesu naturalnego, i powstania istot rozumnych jako tworów konstruowanych przez inne istoty rozumne, no po prostu ludzie i roboty, powiedzmy, tak można by to ująć najprościej. Ja to uważam, że właśnie niekontrolowana taka produkcja, zbyt obfita, jest groźna, w sensie tym po prostu, że zahacza i graniczy z grafomanią. Natomiast cała sztuka w tym, żeby odsiewać i w bardzo skrupulatny sposób odfiltrowywać wszystko to, co się przyjmuje ze świata, albo to, co przychodzi człowiekowi do głowy. Więc to musi być bardzo wysoki poziom tak zwanej kontroli technicznej i, i podług starej zasady, już zdaje się dziś nawet niemodne jest to hasło, ja braku nie wypuszczę, muszę oczywiście dbać o to, żeby poziom racjonalności tych wszystkich koncepcji był wysoki, możliwie jak najwyższy, no bo inaczej oczywiście to robi się taki rodzaj jakiegoś bagna pełnego nonsensów. Myślę, że jest konieczne. Jednym słowem muszę być sceptykiem po prostu profesjonalnie.